Jest piątek, 9 dzień czerwca. Dominik Berwerc, witam Państwa bardzo serdecznie na przedmeczowej konferencji prasowej przed niedzielnym spotkaniem, gdzie Platinum Motor Lublin podejmować będzie For Nature Solutions Apator Toruń. Zanim przejdziemy do zadawania pytań naszym gościom, zobaczmy skrót z ostatniego domowego spotkania lubelskich koziołków.
Witamy serdecznie na konferencji prasowej naszych gości. Jest z nami trener lubelskiej drużyny Maciej Kuciapa oraz zawodnik Platinum Motor Lublin Jarosław Hampel.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zaczniemy od pytań do trenera. Tradycyjne pytanie na początek o status niedzielnego spotkania.
No i mecz ma status meczu zagrożonego.
Rozumiem, że będziemy rozkładać plandekę na torze?
Tak, za około jakieś 2-3 godziny będzie już rozkładana plandeka.
Czy planujecie jeszcze sesje treningowe przed niedzielnym spotkaniem, jeśli oczywiście pogoda na to pozwoli?
Jeśli tylko pogoda pozwoli, to tak, jeszcze będziemy odbywać taką sesję.
Dziękuję bardzo. Kolejne pytanie do Jarka Hampela. Jarek, wczoraj całkiem niezły występ, piąte miejsce w ćwierćfinale indywidualnych Mistrzostw Polski, 10 plus 1, to chyba całkiem niezły wynik. Czy to znaczy, że motocykle zaczęły jechać troszkę lepiej?
Wynik całkiem niezły i to znaczy, że cały czas się staram, żeby jechać dobrze, żeby jechać na dobrym poziomie. I tak będzie następnym razem, jeśli chodzi o ten następny mecz niedzielny. Przygotowujemy się bardzo solidnie, żeby pojechać dobry występ.
Proszę powiedz, czy taka intensywność startu wczoraj Rzeszów, już w niedzielę Lublin, to dla ciebie jest ok, czy troszkę za często i jest dosyć mało czasu na testowanie jakichś nowych opcji?
Nie, no jest bardzo okej. Ta ilość jazdy jest odpowiednia i powoduje, że jest dobry rytm startowy, więc bardzo mi to pasuje. Zawsze chce się mieć trochę tego więcej czasu, żeby faktycznie potrenować i mieć możliwość jeszcze testowania sprzętu przed meczem. Zazwyczaj to już jest tak w tym roku dość tradycyjnie, że pogoda nam nie pozwala realizować tych planów, bo chyba nie było jeszcze meczu, żeby nie było statusu tego meczu zagrożonego i zawsze jest jakieś zawirowanie z tą plandeką, ale w gruncie rzeczy postaramy się, żeby no, zrobić tę pracę, wykonać, potrenować ile się da, jak się da oczywiście i przygotować się jak najlepiej.
Czy według ciebie lubelski tor w porównaniu do zeszłorocznego sezonu bardzo się zmienił?
Jest on chyba trochę inny, tak.
Trzeba szukać cały czas nowych ustawień i z meczu na mecz ta plandeka bardzo przeszkadza żużlowcom w przygotowaniu się do spotkania?
Czy szukać ustawień z meczu na mecz? Może nie do końca aż takiej rozbieżności nie ma, ale to z pewnością jest tak, że ta plandeka najbardziej przeszkadza.
Dziękuję bardzo. Trenerze, muszę zapytać o spotkanie z GKM-em Grudziądz, które odbyło się w Grudziądzu. Przegraliśmy tam dosyć znacznie, 56-34. Analizowaliście to spotkanie, wiemy co poszło nie tak, bo oglądając przebieg spotkania wydaje się, że zawodnicy mieli problem, żeby znaleźć te odpowiednie ustawienia swoich motocykli i po prostu byli wolni.
No tak, oczywiście analizowaliśmy to, ale tylko tutaj w sztabie. Zawodnicy jakby są w okresie startowym i wiedzą, na jakim poziomie pojechali i po prostu muszą wyciągnąć wnioski i oby takich meczy jak najmniej, więc przyjdzie jeszcze czas na jakąś taką głębszą analizę z chłopakami, a póki co czekają nas kolejne mecze i koncentrujemy się na tych meczach.
Rozumiem, że na tę chwilę wbrew medialnym doniesieniom nie ma mowy o żadnych nerwowych ruchach w naszej drużynie.
Nie, no póki co to nie, no jedziemy tym składem co do tej pory, więc jakiegoś wielkiego wyboru nie mamy. Oczywiście czekamy też i na Dominika. Mam nadzieję, że jak najszybciej dołączy do nas i będziemy jeździć w tym optymalnym zestawieniu. I cóż, no teraz przygotowujemy się do meczu z Toruniem. Chcielibyśmy, aby ten mecz rozstrzygnąć na swoją stronę i robimy wszystko, aby tak było.
Trenerze, dwa spotkania U24 w Lublinie w tym tygodniu, który teraz trwa. Czy jest szansa, że któryś z zawodników U24 będzie przewidziany w najbliższych meczach do składu ekstraligowego?
Zobaczymy, no czas pokaże jeszcze, jakby myślimy o tym, zobaczymy. No chłopaki przeplatają te występy lepsze, gorsze i jeszcze jakby zastanawiamy się.
Dziękuję bardzo. To tyle pytań do naszych gości. Już w najbliższą niedzielę, 11 czerwca o godzinie 19:15 Platinum Motor Lublin podejmować będzie For Nature Solutions Apator Toruń. Na to spotkanie serdecznie Państwa zapraszamy na Stadion Miejski przy Alejach Zygmuntowskich. Do zobaczenia, do usłyszenia.